Brazil, Russia, India, China, and South Africa.
Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i Republika Południowej Afryki razem tworzą to, co jest znane jako narody BRICS.
Together, they form what's known as the BRICS nations. The acronym was originally coined at the start of the new millennium in reference to the four emerging markets demonstrating rapid growth and fast economic potential.
Akronim został pierwotnie ukształtowany na początku nowego tysiąclecia w nawiązaniu do czterech wschodzących rynków, wykazujących szybki wzrost i szybki potencjał gospodarczy.
When South Africa joined in twenty ten, the S was added to the grouping.
Kiedy Republika Południowej Afryki dołączyła do nich w dwa tysiące dziesiątym roku, dodano S.
BRICS state leaders gather for the eleventh summit.
Liderzy państw zbierają się na jedenasty szczyt.
This year's meeting is seen to usher in the second golden decade of more cooperation among the five emerging markets.
Tegoroczne spotkanie patrzy w kierunku drugiej złotej dekady współpracy pięciu wschodzących rynków. Oczekuje się, że członkowie BRICS potwierdzą wsparcie dla multilateralizmu i partnerstwa.
BRICS members are expected to reaffirm support for multilateralism and partnership.
Chociaż nie ma wspólnego oddziału bezpieczeństwa politycznego funduszy na finansowanie działalności, kraje podejmują bardziej skoordynowane wysiłki w celu wzmocnienia partnerstwa w różnych obszarach od globalnego zarządzania do handlu.
Although there is no common political or security charter or funds to finance its activities, the countries are making more concerted efforts to enhance partnerships in a variety of areas, from global governance to trade.
Embracing the second golden decade, for the past years, the emerging market bloc, BRICS, has grown into a major force in the global economy and a voice in international affairs.
Wchodząc w drugą złotą dekadę po minionych latach, blok rynków wschodzących BRICS wyrósł na znaczącą siłę w gospodarce światowej i stanowi ważny głos w sprawach międzynarodowych.
In twenty eighteen, BRICS accounted for about twenty-four percent of the world G D P and sixteen percent of global trade.
W dwa tysiące osiemnastym roku BRICS stanowił około dwadzieścia cztery procent światowego P K B i szesnaście procent globalnego handlu.
So we are gonna make some comments about strengthening and reforming multilateralism.
Będziemy więc mówić o wzmocnieniu i reformie multilateralizmu. Obejmuje on O N Z, M F W, Radę Bezpieczeństwa, W T O.
Uh, it includes the U N, the I M F, the Security Council, the W T O.
Była mowa o reformie Światowej Organizacji Handlu, W T O.
And there was some talk about reform of the World Trade Organization, uh, the W T O.
Jak dobrze wiesz, Mike, W T O pod pewnymi względami znalazła się w centrum sporu, sporu handlowego między Stanami Zjednoczonymi a Chinami.
Uh, as you're surely aware, Mike, uh, the W T O in some respects has been at the center of the dispute, the trade dispute between the United States, uh, and China.
And this year, the focus is on an innovative future.
W tym roku nacisk położony jest na innowacyjną przyszłość. Na ubiegłorocznym szczycie w R P A kraje BRICS zgodziły się budować partnerstwo na rzecz nowej rewolucji przemysłowej, wykorzystując potencjał takich obszarów jak gospodarka cyfrowa i inteligentna produkcja.
At last year's summit in South Africa, BRICS nations agreed to build a partnership on new industrial revolution, tapping into the potential of areas such as the digital economy and smart manufacturing. We, BRICS countries, we are going to send out a strong message to the international community that we are defending strongly the multilateral system, a more open, free, fair international trade system.
My, kraje BRICS, zamierzamy wysłać silny sygnał do społeczności międzynarodowej, że zdecydowanie bronimy systemu multilateralnego, bardziej otwartego, wolnego, sprawiedliwego systemu handlu międzynarodowego. Myślę więc, że ten szczyt będzie bardzo silnym komunikatem przekazanym społeczności międzynarodowej.
So I think that will be a very strong message that the summit will deliver to the international, uh, community. After the abrupt cancellation of the APEC summit in Chile, the BRICS summit has become a more essential platform for multilateralism.
Po nagłym odwołaniu szczytu A P E C w Chile, szczyt BRICS stał się bardziej istotną platformą dla multilateralizmu.
BRICS nations have to carry the torch of free trade.
Narody BRICS muszą nieść pochodnię wolnego handlu.
All eyes are on how far these countries will work together in pushing for their common agenda in the international arena.
Wszystkie oczy skierowane są na to, jak dalece te kraje będą współpracować i forsować swój wspólny program na arenie międzynarodowej.
So in the previous two thousand fifteen BRICS summit held in Ufa, Russia, there was a decision towards creation of Multilateral Development Bank, called as a New Development Bank.
Tak więc na poprzednim szczycie BRICS w dwa tysiące piętnastym roku w Ufie w Rosji podjęto decyzję w kierunku utworzenia multilateralnego banku rozwoju, nazwanego jako New Development Bank.
The role of this bank is to support public or private projects through loans, guarantees, equity, participation, and other financial instruments.
Rolą tego banku jest wspieranie projektów publicznych lub prywatnych poprzez pożyczki, gwarancje, kapitał własny, udziały i inne instrumenty finansowe.
This idea was proposed by India during the fourth BRICS summit, and it became a reality in the seventh BRICS summit.
Pomysł ten został zaproponowany przez Indię podczas czwartego szczytu BRICS i stał się rzeczywistością podczas siódmego szczytu BRICS.
There's more work that needs to be put in, like the bank will now allow new members to join in order to increase the share of capital.
Jest jeszcze więcej pracy, którą trzeba włożyć. Na przykład bank będzie teraz dopuszczał nowych członków, aby zwiększyć udział kapitału.
So many of important decisions need to be implemented. And of course, uh, this is always about trade, banking, money, all of that.
Tak więc wiele ważnych decyzji musi zostać wdrożonych. Ale oczywiście zawsze chodzi o handel, bankowość, pieniądze i takie rzeczy.
Uh, where did that come from?
Skąd to się wzięło?
Yeah, a big focus. You mentioned banking, a big focus on the BRICS Development Bank.
Tak, duży nacisk na bankowość, duży nacisk na bank BRICS-u.
This is the finance arm, also known as the New Development Bank, the finance arm of BRICS.
To jest ramię finansowe, znane również jako New Development Bank, ramię finansowe BRICS-u.
You know, these are developing countries. They're looking for finance to grow their economies, to build infrastructure and things like this.
To są kraje rozwijające się, szukają finansowania, aby budować gospodarkę, infrastrukturę i tego typu rzeczy.
Now, the bank has been coming under some criticism.
Teraz bank znalazł się pod pewną krytyką.
Uh, it's been criticized for being too slow, for not uh, making loans fast enough.
Jest krytykowany za to, że jest zbyt wolny, że nie udziela pożyczek wystarczająco szybko.
Uh, it's also been criticized on transparency, transparency issues.
Krytykowano go również za kwestię przejrzystości.
And one other criticism is that it issues loans in the U S dollar denomination, which leaves countries, developing countries, open to currency risk.
Jeszcze pojawiła się krytyka, że wydaje pożyczki w dolarach amerykańskich, co pozostawia kraje, które się rozwijają, otwarte na ryzyko walutowe. Ale prezes banku K V Kamath był tutaj i próbował uspokoić ludzi, że bank jest teraz na dobrej drodze.
But the president of the bank, K V Kamath, he was here, and he tried to reassure people that, uh, you know, the, the bank was getting on the right track right now.
Mówił o otwarciu członkostwa w banku dla innych krajów.
In fact, he talked about opening the bank membership uh, to uh, other countries.
Powiedział, że wszystkie kraje należące do O N Z powinny być uprawnione do członkostwa w banku BRICS.
He said, look, all United Nations countries should be eligible for membership uh, in this BRICS bank.
I to jest coś, co oczywiście przywódcy będą rozważać.
Um, and, um, you know, that's something which, of course, uh, the leaders will be considering.
Chcą zwiększyć kapitał, który bank ma teraz.
They want to increase the, uh, the, the loan book or the capital that the bank has right now.
I'm honored to report to you on the progress made by the New Development Bank since it began operations four years ago.
Chciałem złożyć Państwu sprawozdanie z postępów poczynionych przez New Development Bank, odkąd rozpoczął on działalność cztery lata temu.
A strong foundation for the bank has been built, and the bank is now reaching a steady state of operations.
Zbudowano silne fundamenty banku i obecnie osiąga on stabilny stan działalności.
Thus far, the N D B has approved forty-six projects for a total of U S dollars twelve point eight billion in our member countries.
Do tej pory N D B zatwierdził w krajach członkowskich czterdzieści sześć projektów na łączną kwotę dwunastu przecinek ośmiu miliardów dolarów amerykańskich, ale do końca tego roku spodziewamy się osiągnąć piętnaście miliardów dolarów.
By the end of this year, we expect approvals to reach about U S dollars fifteen billion. In twenty twenty, we are targeting approvals between U S dollars eight to ten billion.
W dwa tysiące dwudziestym roku zamierzamy zatwierdzić od ośmiu do dziesięciu miliardów dolarów.
We expect to make our first two equity investments in Brazil and India this year.
Spodziewamy się, że w tym roku dokonamy naszych pierwszych dwóch inwestycji kapitałowych w Brazylii i Indiach.
We are measuring the impact of our work through our contributions to the achievement of Sustainable Development Goals that our members have committed to.
Mierzymy wpływ naszej pracy poprzez wkład w realizację celów zrównoważonego rozwoju, do których zobowiązali się nasi członkowie.
I believe the adoption of these innovations can help the bank grow to a size of nearly U S dollar seventy-five billion with the initial ten billion of, uh, capital that was paid in by the founding members.
Wierzę, że przyjęcie tych innowacji może pomóc bankowi urosnąć do wielkości prawie siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów z początkowym kapitałem dziesięciu miliardów, który został wpłacony przez założycieli.
This would place the bank in the top tier of multilateral development banks globally.
To postawiłoby bank w pierwszym szeregu multilateralnych banków rozwoju na świecie. Jak Donald Trump wpisuje się w kraje BRICS?
Let me just say that
Pozwólcie mi tylko powiedzieć, że mamy to pod kontrolą.
we have it under control. We're watching it very carefully, and we're going to be very, very, we're,
Obserwujemy to bardzo uważnie, obserwujemy to bardzo uważnie, w tym
Russia is
we're watching it very carefully, including other countries that may or may not be playing games.
inne kraje, które prowadzą lub nie prowadzą gierek, obserwujemy to bardzo dokładnie.
We're watching it very closely.
But you know if Russia is talking with U S A or Guaido, can, what can you tell us about that?
Ale czy wie pan, czy Rosja rozmawia z U S A, czy... Co może nam pan powiedzieć?
Just put this in the back of your mind.
Po prostu odłóż to na bok.
It's all gonna be fine. We know everything that you said, and it's all gonna be fine.
Wszystko będzie dobrze. Wiemy wszystko, co pani powiedziała i wszystko będzie dobrze.
We're very much involved. We very much know what's going on, and we're very much involved, okay?
Jesteśmy w to bardzo zaangażowani. Wiemy, co się dzieje, jesteśmy bardzo dobrze zaangażowani.
Today, President Trump welcomed Brazilian President Jair Bolsonaro for an official visit to the White House.
Dziś prezydent Trump powitał brazylijskiego prezydenta Jaira Bolsonaro z oficjalną wizytą w Białym Domu.
Bolsonaro has been dubbed the Trump of the Tropics because of the rhetoric and policies the two leaders share.
Bolsonaro został nazwany Trumpem tropików ze względu na retorykę i politykę, która łączy liderów.
As Nick Schifrin reports, the two presidents are now trying to overcome more than three decades of Brazilian suspicion of the United States.
Jak donosi Nick Schifrin, dwaj prezydenci próbują teraz przezwyciężyć ponad trzy dekady brazylijskiej podejrzliwości wobec Stanów Zjednoczonych.
We're gonna exchange jerseys.
Today at the White House, the leaders of the Western Hemisphere's two largest economies declared themselves on the same team and allied in a new North-South American axis.
Wymienimy się koszulkami. Dzisiaj w Białym Domu przywódcy dwóch największych gospodarek na zachodniej półkuli zadeklarowały, że są w tej samej drużynie i sprzymierzyły się w nowo-północno-południowej amerykańskiej relacji.
We're gonna have a fantastic working relationship.
Będziemy mieli fantastyczne relacje zawodowe. Mamy wiele poglądów, które są podobne.
Many views that are similar.
Brazil and the United States stand side by side in their efforts to ensure liberties, respect for the traditional family, respect for God our Creator, against gender ideology and political correctness, and against fake news.
Brazylia i Stany Zjednoczone stoją ramię w ramię w wysiłkach na rzecz zapewnienia wolności, poszanowania tradycyjnej rodziny, szacunku dla Boga, naszego Stwórcy, przeciwko ideologii gender, poprawności politycznej oraz przeciwko fałszywym wiadomościom.
Jair Bolsonaro is the first unabashedly pro-American Brazilian president since the end of military rule in the nineteen eighties and made the U S his first bilateral foreign visit.
Jair Bolsonaro jest pierwszym jawnie proamerykańskim prezydentem Brazylii od czasu zakończenia rządów wojskowych w latach osiemdziesiątych i złożył w U S A swoją pierwszą wizytę zagraniczną.
It is time to overcome old resistance and explore the very best potential that is there between Brazil and the U S.
Czas przełamać stary opór i wykorzystać najlepszy potencjał, jaki istnieje między Brazylią a U S A.
After all, it is fair to say, today, Brazil has a president who is not anti-American, which is really unprecedented in the last few decades.
W końcu można powiedzieć, że dziś Brazylia ma prezydenta, który nie jest antyamerykański, co było naprawdę niespotykane w ostatnich kilkudziesięciu latach.
The Trump administration considers Bolsonaro a key conservative ally, especially on Venezuela, as the U S tries to oust President Nicolas Maduro.
Administracja Trumpa uważa Bolsonaro za kluczowego konserwatywnego sojusznika, zwłaszcza w sprawie Wenezueli, gdyż U S A próbują obalić prezydenta Nicolasa Maduro.
Maduro was propped up by his military, and the U S is trying to convince that military to give him up by using the Brazilian military as an interlocutor.
Maduro był wspierany przez swoje wojsko, a U S A próbują przekonać to wojsko, by go wydało, wykorzystując brazylijskie wojsko jako rozmówcę.
As part of today's visit, Brazil agreed to open a military base to U S satellites.
W ramach dzisiejszej wizyty Brazylia zgodziła się na otwarcie bazy wojskowej dla amerykańskich satelitów.
The two sides are increasing trade agreements, and the U S labeled Brazil a major non-NATO ally.
Obie strony zwiększają umowy handlowe, a Stany Zjednoczone nazywają Brazylię głównym, nienależącym do NATO sojusznikiem.
But those agreements were less important than what was said, argues America's Quarterly editor-in-chief Brian Winter.
Ale te umowy były mniej ważne niż to, co zostało powiedziane, argumentuje redaktor naczelny America's Quarterly Brian Winter.
In Bolsonaro, you really have, there, there's really no other leader anywhere in the world who has so openly tried to copy the Donald Trump model in terms of both substance and style.
W Bolsonaro naprawdę jest, naprawdę nie ma innego lidera gdziekolwiek na świecie, który tak otwarcie próbuje skopiować model Donalda Trumpa, zarówno pod względem merytorycznym, jak i stylistycznym.
That was really what both leaders wanted, was to a certain extent some validation.
I to było naprawdę to, czego obaj liderzy chcieli, to w pewnym stopniu pewna walidacja.
Back home, supporters call Bolsonaro a myth, a reference to the almost mythical status he achieved after surviving a campaign trail stabbing last September, and to his middle name, Messias.
W domu zwolennicy nazywają Bolsonaro mitem, w odniesieniu do niemal mitycznego statusu, który osiągnął po przeżyciu pchnięcia nożem podczas kampanii we wrześniu ubiegłego roku oraz do jego drugiego imienia Mesjas.
But President Trump is focusing on his personal connection with Bolsonaro, and the administration called today a historic step toward realigning two countries whose leaders' worldviews are themselves aligned.
Ale prezydent Trump skupia się na swoim osobistym związku z Bolsonaro i administracja nazwała dzisiejszy dzień historycznym krokiem w kierunku sojuszu dwóch krajów, których przywódcy mają zbliżone światopoglądy.
Panie prezydencie, czy powie pan Rosji, żeby nie mieszała się w wybory w dwa tysiące dwudziestym roku? Oczywiście, że tak. Nie mieszaj w wyborach. Nie mieszaj w wyborach.
Thank you very much, everybody. It's a great honor to be with President Putin, his representatives, my representatives.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. To wielki zaszczyt być z prezydentem Putinem, jego przedstawicielami, moimi przedstawicielami.
We have many things to discuss, including trade and including, uh, some disarmament, some, uh, uh, protectionism perhaps, in a very positive way, and we're gonna discuss a lot of different things.
Mamy wiele rzeczy do omówienia, w tym handel i pewne rozbrojenia, pewne zabezpieczenia w bardzo pozytywny sposób i zamierzamy omówić wiele różnych rzeczy. Mamy za sobą wspaniałe spotkania, mamy bardzo dobre relacje i cieszymy się, że spędzimy razem trochę czasu.
Uh, we had great meetings. We have a very, very good relationship, and we look forward to spending some very good time together.
Z tej relacji wyniknie wiele bardzo pozytywnych rzeczy, więc Władimir, dziękuję Ci bardzo.
A lot of very positive things going to come out of the relationship. So, Vladimir, thank you very much. Thank you.
Speaking about the having the ball in our court in Syria,
Mówiąc o posiadaniu piłki na naszym boisku w Syrii, prezydent Trump właśnie wspomniał, że z powodzeniem zakończyliśmy Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
President Trump has just mentioned that we successfully concluded the uh, World Football Cup. Speaking of the football, actually,
Mówiąc o piłce nożnej,
Mister President, I'll give this ball to you, and now the ball is in your court.
panie prezydencie, oddam tę piłkę panu, a teraz piłka jest na pańskim boisku.
Мы видим, что происходит там до сих пор. Слава богу, нас теперь уже никто не обвиняет, что мы вмешиваемся в выборы э, в Соединенных Штатах.
Dzięki Bogu nikt już nie oskarża nas o ingerencję w wybory w U S A.
Теперь Украину обвиняют.
Teraz oskarżają Ukrainę. Cóż, powinni to rozstrzygnąć między sobą, ale ten czynnik wewnętrznych walk politycznych wciąż negatywnie wpływa na stosunki rosyjsko-amerykańskie.
Ну и пускай там разбираются между собой. Но, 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 но э, вот этот фактор внутриполитической борьбы,
Mam nadzieję, że w pewnym momencie to się skończy.
э, он влияет, негативно влияет на, до сих пор на российско-американские отношения. Надеюсь, что это когда-то прекратится. Мы к этому готовы.
Houston, I am so thrilled to be here in the great state of Texas with one of America's greatest, most devoted, and most loyal friends, Prime Minister Modi of India.
Jestem zachwycony, że mogę być tutaj we wspaniałym stanie Teksas z jednym z największych, najbardziej oddanych i najbardziej lojalnych przyjaciół Ameryki, premierem Indii Modim.
Thank you.
Dziękuję.
When I met him for the first time,
Kiedy spotkałem go po raz pierwszy,
he said to me,
powiedział mi:
India has a true friend
Indie mają prawdziwego przyjaciela w Białym Domu.
in White House. Ladies and gentlemen, I present to you
Panie i panowie, przedstawiam wam
my friend, a great American president, Mister Donald Trump.
mojego przyjaciela, wielkiego amerykańskiego prezydenta, pana Donalda Trumpa.
Minister Modi, I look forward to working with you to make our nations even more prosperous than ever before.
Panie premierze Modi, cieszę się na współpracę z panem, aby nasze narody były jeszcze lepiej prosperujące niż kiedykolwiek wcześniej.
China's President Xi Jinping is not as vocal or social media obsessed as President Trump, but he's arguably the world's most powerful leader, and thanks to a recent end to term limits, he can now rule for life.
Prezydent Chin Xi Jinping nie jest tak głośny ani nie ma obsesji na punkcie mediów społecznościowych jak prezydent Trump. Jest prawdopodobnie najpotężniejszym przywódcą świata, a dzięki zniesieniu limitów kadencji może rządzić dożywotnio.
Way before he was China's president, Xi Jinping couldn't even get into the Communist Party.
Zanim został prezydentem Chin, Xi Jinping nie mógł nawet dostać się do partii komunistycznej.
He came from a well-off political family, but after his dad clashed with the party, he was turned away.
Pochodził z dobrze sytuowanej rodziny politycznej, ale po starciu jego ojca z partią został odrzucony.
As a teen, he lived in a remote village for several years, an experience some say helped him relate to Chinese citizens.
Jako nastolatek mieszkał w odległej wiosce przez kilka lat. To było doświadczenie, które niektórzy mówią, że pomogło mu zbliżyć się do chińskich obywateli.
He eventually joined the party, gradually moved up the ranks, and was appointed successor by party elders who thought he wouldn't shake things up.
W końcu wstąpił do partii i stopniowo awansował. Został wyznaczony na następcę przez starszyznę partyjną, która uważała, że nie będzie on chciał niczego zmieniać.
But that plan backfired. One of the signatures of his presidency has been a massive anti-corruption drive that punished nearly three hundred thousand politicians in twenty sixteen alone.
Ale ten plan się na nich odbił. Jedną z sygnatur jego prezydentury była masowa akcja antykorupcyjna, dzięki której w samym dwa tysiące szesnastym roku ukarano prawie trzysta tysięcy polityków.
The corruption hunt has been both praised for its effectiveness and criticized as a ploy to root out Xi's political opponents.
Polowanie na korupcję było zarówno chwalone za skuteczność, jak i krytykowane jako akcja mająca wykluczyć jego
这其中没有 什么权力斗争，没有什 么纸牌屋。
The Chinese are pulling out all the stops.
przeciwników politycznych. Nie ma to nic wspólnego z walką polityczną.
They're going to have all the lavish dinners, the, bi- <clears throat> the bilateral meeting with President Xi Jinping, all of the grandeur, the pomp and circumstance that you would expect for any state visit.
Nie ma tutaj domu z kart. Chińczycy wyciągają wszystkie atrybuty, będą mieli wystawne posiłki, spotkanie z prezydentem Xi Jinpingiem, wszystko to, czego można oczekiwać od każdej wizyty państwowej, ale zamierzają też dodać kilka osobistych akcentów.
But they also said they're going to be adding some personal touches. So he's going to be taking a tour of the Forbidden City. Uh, there have been reports that he is going to be the first American president to actually be hosted by President Xi or by a, a Chinese president in the Forbidden City.
Będzie zwiedzał zakazane miasto. Pojawiły się doniesienia, że będzie pierwszym amerykańskim prezydentem, który zostanie ugoszczony przez prezydenta Xi lub jakiegokolwiek innego chińskiego prezydenta w zakazanym mieście, więc to też jest kolejny osobisty akcent.
So that is also another personal touch.
Chyba najstarszą kulturą, tak się mówi, jest Egipt. Tak, Egipt jest starszy niż Chiny, ale cywilizacja chińska jest unikalną, trwałą kulturą na świecie, która przekazywana jest konsekwentnie przez pokolenia.
So you, this is your original form of yeah.
Więc to jest wasza oryginalna forma kultury? Tak, ludzi takich jak my można prześledzić do pięć tysięcy lat temu. Prezydent Obama był tam na samodzielnej wycieczce w dwa tysiące dziewiątym roku. Idź, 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 idź pochodzić, idź w tamtą stronę.
And I'm greatly honored to host this lunch, to be joined by the leaders of Cote d'Ivoire, Ethiopia, Ghana, Guinea, Namibia, Nigeria, Senegal, Uganda, and South Africa.
Jestem zaszczycony, że mogę gościć na tym lunchu przywódców Wybrzeża Kości Słoniowej, Etiopii, Ghany, Gwinei, Nambii, Nigerii, Senegalu, Ugandy i R P A.
In particular, I want to thank President Conde, who is representing African Union.
W szczególności chcę podziękować prezydentowi Konde, który reprezentuje Unię Afrykańską. Dziękuję Ci.
Thank you. Thank you. In this room, I see partners in promoting prosperity and peace on a range of economic, humanitarian, and security issues.
W tej sali widzę partnerów do promowania dobrobytu i pokoju w zakresie wielu kwestii gospodarczych, humanitarnych i bezpieczeństwa.
Well, South Africa is in a very difficult situation.
Cóż, R P A znajduje się w bardzo trudnej sytuacji.
I think you have to acknowledge that.
Myślę, że trzeba to przyznać. W zeszłym roku udało nam się pozbyć bardzo złego prezydenta bez wystrzelenia nawet jednej kuli,
We managed last year to get rid of a very bad president without a bullet being fired, and that's an achievement um, on this continent and in this globe, I think.
co jest osiągnięciem na tym kontynencie i na całym świecie, jak sądzę.
And the president, I think, has had a long-term strategy, and he has made progress in certain areas.
Prezydent miał długoterminową strategię i poczynił postępy w pewnych dziedzinach. Trzeba przyznać, że wiele o korupcji dowiedzieliśmy się od komisji Zonda.
You have to acknowledge we we're learning a great deal about corruption from the Zondo Commission. We, he has started the pushback on retrieving the institutions that the Zuma administration and the many corrupt people around that had infiltrated and essentially destroyed.
Rozpoczął działania zmierzające do odzyskania instytucji, które administracja Zumy i wielu skorumpowanych ludzi wokół niej infiltrowało i w zasadzie zniszczyło.
We have new leadership at the Revenue, South African Revenue Service.
Mamy nowe kierownictwo w Urzędzie Skarbowym R P A, mamy nowego szefa Krajowej Prokuratury, który musi odbudować tę instytucję.
We have a new head of the National Prosecuting Authority who has to rebuild that institution.
Six of the world's ten fastest growing economies are in Africa.
Sześć z dziesięciu najszybciej rozwijających się gospodarek świata znajduje się w Afryce. Co sprawia, że są szybcy?
Increasing American trade and investment across diverse industries, including agriculture, energy, transportation, healthcare, travel, and tourism, will further transform lives throughout the continent.
Zwiększenie amerykańskiego handlu i inwestycji w całym zróżnicowanym przemyśle, w tym rolnictwo, energia, transport, opieka zdrowotna, podróże i turystyka będą dalej przekształcać życie na całym kontynencie.
I don't know exactly what the president's plan is, but I think it's,
Wiem dokładnie, jaki jest plan prezydenta, ale myślę, że nie jest jasne, czemu nie mamy nowej strategii gospodarczej, której rozpaczliwie potrzebujemy.
it's not clear why we don't have a new economic strategy, which we desperately need.
I dlatego z pewnością bardzo popieramy nacisk ze strony ministra finansów w tym dokumencie polityki gospodarczej, który właśnie wydał.
And that's why we certainly are very supportive of the thrust from the finance minister in this economic policy document he's just released. That is the kind of direction South Africa has to go.
To jest właśnie kierunek, w którym R P A musi iść.
It's a bold set of recommendations floating around in some respects for a while, but he's putting it on the table and he's saying, let's make some decisions.
Jest to odważny zestaw zaleceń, które będą krążyć w niektórych aspektach przez jakiś czas, ale on stawia sprawy jasno i mówi: podejmijmy jakieś decyzje.
Thank you for joining me for this critical discussion of the challenges and the opportunities facing our nations.
Dziękuję za przyłączenie się do tej kluczowej dyskusji na temat wyzwań i możliwości stojących przed naszymi narodami.
Africa, I have to say, is a continent of tremendous, tremendous potential.
Afryka, muszę powiedzieć, jest kontynentem o ogromnym, ogromnym potencjale.
The outlook is Bright. I look forward to hearing from you and your advice during the meal.
Perspektywy są świetliste. Nie mogę się doczekać, aby porozmawiać z wami i usłyszeć wasze rady podczas posiłku.
I thought rather than just eating, we'll have long discussions, and I look forward to that very much.
Myślę, że zamiast jedzenia będziemy prowadzić długie dyskusje i czekam na to bardzo.
But I also look forward to getting to know so many of you, and so many of you I do know.
Ale również cieszę się, że będę mógł poznać tak wielu z was i tak z wielu z was już znam i to jest zaszczyt, to jest wielki zaszczyt.
And it's an honor. It's an honor. And I really want to congratulate growing very fast economically and every other way.
I naprawdę chcę wam pogratulować, że tak bardzo szybko rozwijacie się gospodarczo i pod każdym innym względem wykonaliście wspaniałą pracę.
You've done a terrific job. You've had some tremendous obstacles placed in your path.
Mieliście na swojej drodze sporo ogromnych przeszkód, ale wykonaliście naprawdę absolutnie niesamowitą pracę, więc chcę wam podziękować.
You have done really an absolutely incredible job. So I want to thank you, and I look forward to our discussion.
I czekam na naszą dyskusję.
Thank you. Thank you all very much.
Dziękuję, bardzo wam wszystkim dziękuję.
It's interesting, you know, you, you talk to analysts and they point to Bretton Woods and ushering in the stability of new international monetary arrangements.
To ciekawe, rozmawiasz z analitykami, a oni wskazują na Bretton Woods i wprowadzenie stabilności międzynarodowego porozumienia monetarnego, a U S A było postrzegane jako dziecko tego systemu.
And, and you, you know, the U S was seen as the poster child of this. But now you see this chaos and, and any speeches talking about protectionism and bullying.
Ale teraz widzisz ten chaos i każde przemówienie mówiące o protekcjonizmie, zastraszaniu, nie wymieniają nazwisk, ale jest oczywiste, o kim mówią.
They're not naming names, but it's apparent who they're talking about. And in some cases, it looks like BRICS is the model of stability.
I w niektórych przypadkach wygląda na to, że BRICS jest modelem stabilności.
Let's listen to Vladimir Putin, what he had to say.
Posłuchajmy Władimira Putina, co miał do powiedzenia.
Несомненно, сказалось
Konsekwencją tej globalnej recesji jest to, że jesteśmy świadkami, że wykorzystywanie nieuczciwej konkurencji, jednostronnych sankcji i protekcjonizmu kwitnie.
Consequence of this global recession is that we have witnessed the extensive use of unfair competition, unilateral sanctions, and protectionism is thriving.
W takich warunkach kraje BRICS muszą podjąć bardzo poważne wysiłki, aby zapewnić rozwój naszych gospodarek.
In such conditions, the BRICS countries have to undertake very serious efforts in order to ensure the development of our economies.
Anton, as you're well aware, a lot of people made fun of BRICS initially.
Anton, jak dobrze wiesz, wiele osób wyśmiewało BRICS na początku i to, co niby łączy tych ludzi, a jednak właśnie teraz wydają się oni głosem rozsądku.
You know, what do these people have in common? And yet right now they seem like the voice of reason. What do you make of that?
Co o tym sądzisz?
Well, it, uh, BRICS is a representation of, uh, of a successful cooperation and, uh, between countries that had, uh, felt like they were outsiders to the Western world and the Bretton Woods uh, system.
BRICS reprezentuje udaną współpracę pomiędzy krajami, które czuły się jak wyrzutki wobec świata zachodniego i systemu z Bretton Woods. W dwa tysiące piątym roku, kiedy termin BRIC pojawił się po raz pierwszy, nie sądzę, aby ktokolwiek spodziewał się, że będziemy przeżywać kiedykolwiek ich jedenasty szczyt.
Um, in two thousand five, when the term was, uh, first, uh, uh, coined, I don't think anyone would have, uh, expected, uh, us to be living through the eleventh, uh, summit.
Właśnie zakończyliśmy ten szczyt, który podsumował ostatnie dziesięć lat współpracy i ci outsiderzy naprawdę pokazują całemu światu, co może przynieść współpraca i wzajemny szacunek.
So we just actually went through a summit that sort of, uh, summarized the past ten years of, um, of, uh, cooperation. And these outsiders are really showing the whole world what a cooperative, mutually respectful relationship can, uh, yield.
I nie chodzi tu tylko o umowy dwustronne, ale o New Development Bank, który jest prawdziwym bankiem i stanowi alternatywę dla Banku Światowego i innych, konkretnie I M F i innych instytucji.
And it's not just about the bilateral, um, agreements, but it's the, the New Development Bank, which is a real bank and is setting itself up as an alternative to the, uh, to the World Bank and other, uh, I M F specifically, other, uh, institutions.
Tak więc wschodzące narody zaczynają teraz określać prawa, według których prowadzą grę geoekonomiczną.
So, um, you know, the, the up-and-coming nations are now beginning to determine the laws by which they are playing the geo-economic game.
I jak dotąd wydają się one reprezentować o wiele bardziej realną alternatywę, która jest inkluzywna i gotowa na przyjęcie nowych członków w przyszłości, w odróżnieniu do wielu protekcjonistycznych środków, które widzimy w Stanach Zjednoczonych.
And so far, they seem to present a much more viable alternative that is inclusive and ready to accept new members in the future, um, compared to a lot of the protectionist measures that we see coming out of the United States.
As far as the currency devaluations, I've been complaining about that for a long time.
Jeśli chodzi o dewaluację walut, to narzekam na to od dawna. I wierzę, że w końcu i prawdopodobnie dużo wcześniej niż wielu ludzi rozumie lub myśli, wszyscy będziemy na równym polu gry.
And I believe that we will all eventually, and probably much sooner than a lot of people understand or think, we will be all at a level playing field, because that's the only way it's fair.
Ponieważ tylko w ten sposób jest to sprawiedliwe, tylko w ten sposób można uczciwie konkurować w handlu i innych sprawach.
That's the only way that you can fairly compete in trade and other things. And we will be on that field, and we will all be working very hard to do great for our country.
I będziemy na tym równym polu gry i wszyscy będziemy ciężko pracować, by zrobić coś dobrego dla naszych krajów.
But it has to be fair, and we will make it fair.
Ale to musi być uczciwe. I zrobimy to uczciwie.
I think the United States is going to be an even bigger player than it is right now by a lot.
Myślę, że Stany Zjednoczone będą jeszcze większym graczem niż teraz. I to o wiele większym. Pamiętasz, jak mówiliśmy o wielkości gospodarek? Wszystko jest opłacane. Pomyśl więc, jak duży jest system płatności. System płatności jest tak duży jak globalna gospodarka, a może większy niż ona, ponieważ wszystko mnoży się przez system. Część świata ma teraz cyfrowe płatności. Te części świata, które dokonały cyfryzacji, to mniejsze, nieuregulowane rynki bankowe i płatnicze, gdzie można działać w branży płatniczej jako podmiot nieregulowany. Jak Chiny? Tak, jak Chiny. Na bardziej regulowanych rynkach, takich jak Europa i Stany Zjednoczone, myślę, że rynek ulegnie cyfryzacji i będziemy mieli cyfrowy system płatności, ale będzie on wyglądał bardzo podobnie do bankowego, wysoko regulowanego cyfrowego systemu płatności. Będziemy więc potrzebowali cyfrowego systemu płatności, który będzie miał jakieś zabezpieczenie przed praniem pieniędzy, będzie miał jakiś rodzaj pozostawiania automatycznego śladu i będzie musiał naprawdę współgrać z tym, czym są tradycyjne prawa bankowe, ale myślę, że płatności cyfrowe naprawdę są przyszłością we wszystkim, co robimy. Okej, ale w jaki sposób obecny system zostanie zakłócony? Czy za dwa lata nadal będzie tu obecny, czy też niektóre z przedsięwzięć, nad którymi pracujecie, po prostu się zmienią i przejmą kontrolę? Jest wiele, wiele osób w płatnościach, których działania zostaną zakłócone. Nie przetrwają, to wiem na pewno. Nastąpi jakieś poważne zakłócenie. Będą zwycięzcy i będą przegrani. Myślę, że wygranymi będą ci, którzy zrozumieją, że Europa i Stany Zjednoczone będą wyglądały jak rynek bardziej regulowany niż nieregulowany. Więc jeśli to rozumiesz i budujesz jakąś platformę czy technologię, która jest zgodna z istniejącymi regulacjami, myślę, że masz przed sobą bardzo dobrą przyszłość.
This is the de-dollarization of the global economy that is uh, slowly creeping in.
To dedolaryzacja globalnej gospodarki, która powoli się wkrada. Jest to nieunikniona konsekwencja stosowania przez Stany Zjednoczone sankcji gospodarczych i finansowych, a konkretnie sankcji wobec krajów, z którymi się nie zgadzają.
Uh, it's the inevitable consequence of the United States using economic and financial, specifically sanctions against countries that with which uh, it disagrees.
Gdy zaczniesz to robić i zaczniesz nakładać te sankcje na wiele krajów w tym samym czasie, nieuniknione jest, że zaczną one szukać alternatyw.
Uh, once you start doing that and you start um, uh, leveling these sanctions against uh, many countries at the same time, it's inevitable that they will start Looking for uh, alternatives. So the dollar is still, you know, without doubt, is the dominant uh, currency.
Dolar jest nadal bez wątpienia dominującą walutą, ale jesteśmy świadkami początku poważnych zmian, które będą zachodziły na równi z ogromną zmianą geopolityczną, którą przeżywamy na świecie, z nowymi narodami, które będą rościć sobie prawo do formułowania reguł globalnej gry.
But we're seeing the very beginning of a major uh, change, uh, which will be uh, on a par with uh, the tectonic geopolitical shift that we're living through in the world, with new nations staking a claim to, uh, you know, the uh, formulating the rules of the global game.
I w świecie finansów dzieje się to samo. I nie sądzę, że jest to trend, który zostanie odwrócony lub zatrzymany.
And in the financial world, we've got the same thing uh, going on. And it's, it, it's I don't think this is a, uh, this is um, a trend that will really be reversed or stopped.
Sztorm nadchodzi.